Dam dam, witam w kolejnej grze na kanale Family Curse Demo. Rodzinna klątwa. Nowa gra. Chyba Google Translate tutaj było w tym tłumaczeniu polskim. Ale zobaczmy, czym te demo nas zaszczyci. Czy to będzie coś fajnego? Drodzy przyjaciele, grasz wersję demonstracyjną gry Family Curse. Jest to niewielka część gry bez historii, która pokazuje rozgrywkę. W pełnej wersji gry możesz poznać całą historię od początku do końca i zobaczyć wiele przerażających i niewytłumaczalnych rzeczy. Nie podoba mi się to. Halo? Kto tam? Grafika jak z Unity. Ty! Ja poznaję ten dom. Ten dom jest tak wiele razy używany w jakichś asetach gier. To jest masakra. Czemu pani płacze? Niech pani nie płacze, wszystko będzie dobrze. Zamówimy pizzę. Naprawdę. Mam pieniądze. Jestem youtuberem. Ej, czemu zgasł kominek? Czy nie był w ogóle zapalony? Wszystko się rozłączyło. Widzicie nawet... Czy to jest trup? To mógł to zrobić. Nie wiem, kurwa, kanibal? Który sobie chce zjeść tego trupa, nawet mózg ma na tacy. Halo? Powiem tak. Gra dobrze chodzi. O kurwa, co ja zrobiłem? Czy ja wyszedłem na dwór? Nie chcę? Ja pierdolę, mogę wyjść na dwór. Ale schiza. Ale na razie nie chcę. To jest element gry bez historii, pamiętajcie. Więc tu jakby... Aha, muszę znaleźć narzędzia. Już mi się podoba, bo jest trochę tak rezydentowo zrobione. Tu też jakiś muszę skrawek znaleźć, tu jakiś kod.
Okej, tu jest inne wejście. Dobra, a sprawdźmy, co jest na górze. No. Ja znam ten dom, już tu kiedyś byłem w niektórych demach. Więc można powiedzieć, że coś tam, coś nie coś pamiętam. To jest sypialnia, jak dobrze pamiętam. <gasps> Kurwa mać, ty dziwko! Skacząca jebana. Historia choroby. Wyciąg z historii choroby. Pacjentka Lily Kraus, wiek 12 lat. Rozpoznanie nieustalone. Wywiad choroby. Pacjentka zgłosiła się ze skargą na wysoką gorączkę migrującą bóle całego ciała, nudności, obfite wymioty, silny ból głowy. Na podstawie dokonanych badań rozpoznano chorobę autoimmunologiczną, ale nie ustalono dokładnego rozpoznania. Podane leczenie nieznane złagodziło objawy. Pacjentka została wpisana z poprawą do dalszej obserwacji przez lekarza rodzinnego. Lekarz prowadzący Gilbert... Blablabla. No nic tu więcej nie ma. Ale mnie dziwka wystraszyła. Pierdolnąłbym jej z laczka, ale nie mam tutaj takiej umiejętności. Fu, się kurwa zesrałem. Nie zamykaj mi. Kurde, nos mnie swędzi. Gdzie ja jestem? Kibel. <laughs> Kurwa mać! Bezpiecznik elektryczny, kurwa. Dziwko jebana. Czyli to jest gra na podstawie jumpscarów. Czegoś, czego nienawidzę. O, krew. Super. A gdzie ja mam ten bezpiecznik włożyć? To mnie zastanawia. Coś tu gra. O, gra się zapisała. Ale w ogóle dziwne, że nie słyszałem... Kurwa mać, coś płacze. Ja pierdolę. Dzień dobry! Zamknęła. Zamknęła drzwi. Otwieraj! O, mogę biegać, zajebiście, nawet nie wiedziałem. Ty, no. <laughs> Kurwa, mać pierdolę. Nie, nie mogę grać takie jumpscary, bo ja się kurwa boję. Dobra, chodźmy na zewnątrz, bo jeszcze nie byłem na zewnątrz. Mogę iść na zewnątrz, to chodźmy. Mamy jakiś bezpiecznik, nie wiem po co mi on. Możliwe, że gdzieś tutaj mamy ten do włączenia. Haha! Proszę bardzo. No i gra się zapisała. No i super, będziemy mieli światełko w domu. Jak tam wejdziemy. Teraz gra mi się wydaje za cicho. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy tu szklarnię. Muszę tu coś wpisać. Tab. Tu nic więcej nie ma. Taki nas ogródek, tak? Tu potrzebujemy klucza. Uuu! Cthulhu. Coś tam robi Akuku. Dobra, włączyłem bezpieczniki. Więc możemy wrócić. Bo na pewno to mi otworzy nowe ścieżki. Chyba. No gówno mi to, nic mi to nie otworzyło. Co mi to mogło otworzyć? Świateł nie mogę zapalać i tak. I to co mi to zrobiło? Tak się zastanawiam. Przecież ja tu światła miałem, nie? Jakby tu wyłączyłem muzę. Mogę tu wejść w ogóle? Mogę. O kurwa. Brani Edward Adams. BEA. Zdjęcie ogrodnika. BEA. Okej, BEA. BEA. O! Co ty chcesz?
O, fuck me. BEA przecież, BEA. Wypuść mnie. Wypuść mnie. Czy zawsze musi być to jakieś The Ringiem skojarzone, że zawsze dziewczynka? Czy kiedyś w ogóle motyw horrorów takich robionych się zmieni? Że to nie będzie dziewczynka? Może być na przykład żabka. O Boże! Jaki ryj brzydki. Ale to mnie tak nie wystraszyło, jak te pieprzone jumpscary. No i gdzie ja kurwa jestem? Proszę mnie puścić. Ale efekty są fajne. What the fuck? Zamknął mi drzwi. I co ja mam zrobić? O! Kurwa mać ty. O! Ciekawe. Dobra. Randomizer. O, Energizer. Figurka niedźwiedzia. A mogę sobie jeszcze raz przeczytać tą zdjęcie ogrodnika? Czy ja gdzie to mam? Bo nie pamiętam. TBA?
B, E, A, B, E, A, B, E, A. B, E, A. A gdzie było to zdjęcie niedźwiadka? Było na dole czy na górze? Kurde, nie pamiętam. Nie, tu był bezpiecznik. Dobra, to było na dole. 4, 6, 7, 2. O! Nie mogę podnieść. Kurwa, pod spacją się klik ten. 4, 6, 7, 2. 4, 6, 7, 2. No taki wprowadziłem. BEA 4, 6, 7, 2. A, czekajcie. 1800, 1700, to który był najwcześniej? No nie, to będzie 7. 7, 4, 2, 6. 7, 4, 2, 6. Też nie? Może od najstarszego, znaczy od najmłodszego. Czyli 6, 2, 4, 7. 6, 2, 4, 7. No to jednak dobrze myślałem, że od najmłodszego. 6, 7, 2, 4. No to dobrze jednak myślałem. Dlaczego wcześniej nie weszło? Przecież robiłem tak samo. Lekarz stwierdził, że leczenie nie przynosi efektów. Liz z każdym dniem czuje się coraz gorzej. Nie wiem już, co może nam pomóc. Próbowaliśmy wszystkich opcji tradycyjnej medycyny, ale to do niczego nie doprowadziło.
Dziś nasza sąsiadka pani Dawson przyniosła jakiś wywar ziołowy i podała go Lili. Ona od razu poczuła się lepiej. Nie wiem, co to jest, ale to naprawdę działa. Pani Dawson przyjechała do naszego miasta jakieś pół roku temu. Nie znamy jej zbyt dobrze, choć mieszka w sąsiedztwie. Kiedy usłyszała o naszym nieszczęściu, powiedziała, że może pomóc. Dziś Lili znowu czuje się gorzej. Wywary z ziół już nie pomagają. Pani Dawson powiedziała, że jest coś na pewno może nam pomóc i przyniosła drewnianego idola. O, tu widziałem go w ogródku, że to starożytne bóstwo jest pamiątką jej rodziny, trzeba przeprowadzić rytuał oczyszczenia z choroby. Jestem zmęczony, już nie obchodzi mnie, co robić. Jestem gotów wiedzieć, że wszystko, uwierzyć we wszystko, byleby tylko Lili poczuła się lepiej. Tak jak w tym Devotion, kurde, horrorze. Zrobi wszystko, żeby się dziewczynka lepiej poczuła, a potem sam ją zabije, nie? No i właśnie widzimy tego skutki. Dzisiaj panna Dawson przeprowadziła rytuał oczyszczający, po którym wręczyła nam drewnianego bożka i kazała go bezpiecznie przechować. Tak, co się stanie w tym kawałkiem drewna. Nie sądzę, żeby to pomogło. Nasza rodzina jest w rękach Boga. Amanda i ja modlimy się każdego dnia. Lili po rytuale zrobiło się słabo i ona przepadła na cały dzień. Nie mogę w to uwierzyć. Stan Lili poprawił się na moich oczach. Ból ustąpił i pojawił się apetyt. Jeszcze nigdy nie jadła tak łapczywie bułeczek Amandy. To cud, nawet koloryt jej skóry jest zdrowy. Jeśli ten oczyszczający rytuał naprawdę pomógł, mamy wobec pani Dawson dług wdzięczności. Tego pamiętnika raczej nie będę prowadził. Lili jest całkowicie zdrowa, wszystkie badania są w normie, a lekarze są zaskoczeni. Nie wiedzą, co się dzieje, bo choroba Lili jest nieuleczalna. Ale dziecko jest zupełnie zdrowe. Nie możemy nikomu powiedzieć o rytuale. Panna Dawson ostrzega nas, żebyśmy zachowali go w tajemnicy. Przepraszam, musiałem kliknąć. A kto nam uwierzy? Lekarze są ludźmi nauki, a nie przesądów. Ostatnio coś dziwnego dzieje się z O nie. Znowu kichnięcie. Mam uczulenie na duchy i na rytuały oczyszczające. Bardzo agresywne. Dzisiaj moja córka zabiła naszą kotkę. Zauważyłem, że po rytuale ona jakby została zmieniona. Zamieniona. Zmienił się nawet wygląd. Czasem boję się patrzeć w jej oczy, jakby z nich to nie Lili patrzy na mnie, ale coś okropnego, jakieś zło, które zaczaiło się w ciele mojej córki. O Boże. Dziś w tajemnicy spotkałem się z ojcem, z Crawfordem z cerkwi. Opowiedziałem mu wszystko, co się z nami działo. Nawet to, że Lili zabiła człowieka. Co? Przegryzła gardło panie Jane, która pomaga nam w domu, a potem umazała ściany swojego pokoju jej krwią. Ojciec Crawford obiecał, że nie zawiadomi policji i przyjdzie do nas wieczorem. Aha, no tak, zginęła jakaś laska, jakaś kurde sprzątaczka pokojówka, to jebać jej życie, nie? Przecież była nikim.
I widzę, kurwa, ksiądz w ogóle chyba z jakiegoś półświadka czy coś, że nie chce, kurde, donosić. Gdzie ja byłem? Ojciec poobiecał, że nie zawiadomi policji i przyjdzie do nas wieczorem. Podejrzewa, że rytuał uzdrawiający Lili był tak naprawdę rytuałem umieszczenia demona w ludzkim ciele. Ojciec Crawford mówi, że może nam pomóc, a potem muszę wszystko powiedzieć szeryfowi. Boże, pomóż nam. Lepiej teraz to powiedzieć. Obawy się potwierdziły. W ciele Lili mieszka straszliwe zło. Ojciec Crawford nie wie jeszcze, jaki demon siedzi we wnętrzu Lili i żeby go wypędzić, musimy poznać jego imię. Będę musiała poważnie porozmawiać z panią Dawson. Uzdrawiając moją córkę, rzuciła na nas straszną klątwę. Amanda zabierze dziś Dawida do sierocińca w północnej Karolinie i zostawi go na jakiś czas. Przebywanie obok siostry teraz jest niebezpieczne dla niego. Odbierzemy go po odprawieniu rytuału wypędzenia demona. Mam nadzieję, że nie potrwa to zbyt długo. Aha, i dlatego nie ma tutaj naszej... A więc tak się stało, nie zostawiła mnie rodzina, ukryli mnie, by tu było bezpiecznie. Aha! To ja nie jestem ojcem, ja jestem, kurde, tym bratem. Klucz do piwnicy? Nie chcę do piwnicy. No to super. A gdzie jest piwnica? Ktoś wie? Ja na przykład nie wiem. Czy piwnica jest w domu? Z tego co wiem, piwnica powinna być w domu, nie? Ale chyba tak nie jest. Piwnica jest tutaj, zgaduję. Ale nie mam tego, bo nie wiem, jak otworzyć te pierdolone ogrody. Wpisywałem TBE i nie działa. A może na tym zdjęciu jest jakby... Nie no, nie ma. Barney Edwards Adams. No mówię. Barney Edward Adams. To wpisywałem. Barney Edwards Adams. Jestem debilem. Gdzieś tu jest kurwa guzik. Tu jest kurwa guzik. Dlaczego ja nie widzę takich rzeczy? No bardziej skrzyp. Dobrze wiedzieć, że ja jestem bratem tej siostry i ona mnie tu odnalazła.
Przestań pukać! Ale dobrze, że mnie znalazła, nie? To fajnie mnie rodzice schowali w jakimś, kurde, odludnym domu, gdzie jestem sam ze świeczką. I tak muszę się przed siostrą, kurde, bronić. Więc super, super, super rodzina. Super rodzice. Rodzice roku, nie? Ale fizyka deskowa. Mistrzostwo. No i teraz najgorsze miejsce na świecie. Piwnica. Ale to na razie i tak na razie ostatni horrorek, bo potem będzie ten. Będzie fajna taka gierka 2D. O! Ghost Rider z pieca wyskoczył. A schowałeś coś tam? Chyba nie. Ale trochę się podpalił. Troszkę się zjarał. Uuu. Kurwa mać, no. No ma mnie, ma mnie, złapała mnie. Ej, ta piwnica jest strasznie duża. Nie chcę nic mówić, nie? Coś je. Po pierwsze, gdzie mnie rodzice schowali? Dlaczego tu są jakieś kanibale? Teraz mi coś na ryj wyskoczy. O! Mam zjeść rączkę? Jeśli ktoś znajdzie mój list, niech ucieka z tego domu albo zostanie rozerwany przez straszliwe zło, które mieszka w mojej córce. Próbowaliśmy przeprowadzić rytuał wypędzenia tego demona, ale zrozumiał nasz plan i zabił wszystkich prócz mnie. Demon trzyma mnie przy życiu, bo potrzebuje kogoś, kto by się nim zaopiekował. Nie mogę uciec z tego domu. To zło przeniknęło do mojego umysłu, moje myśli są poza moją kontrolą. Jedynym wyjściem jest zakończenie mojego życia w tych jasnych momentach, kiedy wraca mój zdrowy rozsądek. Aha! W skrócie muszę się zabić i znaleźć trójkąt.
Mummification. Nic więcej tu nie ma. Ty, długa jest ta gra. O! Klucz do tylnych drzwi. Super. A gdzie są tylne drzwi? Czy to chodzi o te drzwi tam, że muszę się wrócić? O kurwa. Wyszedł. Stary uciekł z klatki. Pierdalaj. Uciekam. Nie złapiesz mnie. O! Co to kurwa było? Nawet nie patrzyłem, patrzyłem na drugi monitor. Nawet nie widziałem, nie? Nawet nie <laughs> widziałem, co mi wyskoczyło na ryj. Ale to trochę oszukane te demo, bo historia jakaś jest. I coś się dowiedzieliśmy, to jak tutaj to jest wątek bez historii, jak ja zaraz kurde grę przejdę. Jak tak dalej pójdzie. I co jest za tymi drzwiami? Kolejny dom? Dziękujemy za zagranie wersji... Pełnej wersji możecie się... Gra ukaże się w lutym. Aha! No to by było na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, subujcie kanał. Widzimy się w kolejnym demku już jutro. Pa, pa!